Cześć moi kochani, witajcie na kanale EduRodzinka i dzisiaj motywacyjny filmik do sprzątania. Wiem, że je lubicie, dlatego postanowiłam dzisiaj nakręcić dla Was, jak myję łazienkę myjką parową. Tego jeszcze nie było na tym kanale, więc mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba i zmotywuje Was do pracy w Waszym domu. Zapraszam do oglądania. Oczywiście zaczynam od odkurzania, ponieważ podłoga jest jeszcze sucha, więc jest to najprostsza metoda, żeby ją dobrze poodkurzać. Czy tylko ja nie znoszę odkurzać dywaników łazienkowych? Niestety sprzątanie łazienki to też nieprzyjemność opróżniania kosza na śmieci. Do tego worka pozbieram śmieci z całego domu. Została mi już końcówka odkurzania, więc często na samym początku to robię, ale dzisiaj przy nagrywaniu troszkę mi to wyleciało z głowy, bo często zaczynam właśnie od tego, że myję toaletę, czyli daję sodę i ocet i w czasie, w którym ja czyszczę pozostałe elementy łazienki, soda oczyszczona i ocet reagują i czyszczą mi toaletę. Gdzie ja dałam ocet?
Jak każda mama, bardzo się cieszę, że mój syn Piotruś, najmłodszy, przestał już korzystać z pieluch. Natomiast muszę przyznać, że niesie to za sobą konsekwencje w postaci często niezbyt <laughs> udanego korzystania z toalety, bo on chce być samodzielny i wszystko robić sam. No i niestety zapachy w naszej łazience pewnie przez jakiś czas nie będą pierwszej klasy, bo Piotrek nie trafia. Ale damy radę. Przetrwamy to, a potem będzie samodzielny i nie będę musiała latać z nim do kibelka. Myjka parowa to myjka kercher model SC4. Nie jest to żadna reklama, ten filmik nie jest sponsorowany, po prostu chcę Wam powiedzieć, jaką myjkę parową posiadam, jakie są plusy i minusy ogólnie myjek czy mojej myjki. Największym minusem myjki parowej jest to, że trzeba ją poskładać. Dużo łatwiej jest sięgnąć po prostu szybko po coś do psikania i zetrzeć. I rzeczywiście posiadam takie płyny ekologiczne do takiego bieżącego, szybkiego sprzątania, bo nie zawsze mam ochotę po prostu to wszystko montować i brać się za sprzątanie. Natomiast zaletą na pewno mojej myjki jest to, że szybko się nagrzewa, ponieważ przetestowałam myjkę, która była wcześniejszej generacji i jej problem użytkowania był naprawdę duży. O, pranie się wyprało i wysuszyło, także troszkę nam to teraz podzwoni. Jej problem był taki, że po prostu myliśmy na przykład 20 minut, woda się skończyła, no i zanim się nagrzało, to znowu mijało ze 2-3 minuty. Więc takie przerwanie i czekanie na nagrzanie wody, kiedy człowiek jest po prostu w ferworze pracy, wytrąca z równowagi. Dla mnie to było nie do zaakceptowania, żeby tak po prostu sprzątać częściej. Dlatego cieszę się, że to przetestowałam, ponieważ ja planowałam i to jak jest, że po prostu myjkę parową używam na co dzień. To nie jest moja myjka do sprzątania 2 razy w roku, <clears throat> tylko raz raczej sprzątam porządnie, raz jedną łazienkę w tygodniu, następnym drugą łazienkę. Nie daję rady po prostu wysprzątać całego domu i wszystkiego myjką parową. Fizycznie już nie jestem w stanie przy czwórce dzieci. Natomiast ta myjka mi się sprawdziła, nagrzewa się szybko. Jakie są jeszcze wady myjek, przynajmniej firmy kercher, bo nie wiem jakie są inne. Moim zdaniem po prostu śmiesznie drogie końcówki. Za taką małą szczotkę po prostu życzą sobie jakieś niewyobrażalnie duże pieniądze, wiedząc, że człowiek jest skazany, kiedy coś zużyje, to po prostu musi kupić tą zapasową część. To jest powszechne teraz i ja tego bardzo nie lubię. Zwykłe ściereczki, które wcale nie są jakieś fenomenalnie trwałe i tak dalej. Też w ogóle cena jest nieadekwatna moim zdaniem do jakości. Bo gdyby było tak, że ja kupię sobie tą szmatę do mycia podłóg i ja naprawdę mogę ją eksploatować przez 2 lata, tymczasem ja mam już jakiś czas tą myjkę, ale ja nie myję za często podłóg, ponieważ to jest bardzo czasochłonne, energochłonne, trochę też nie chcę marnować prądu na takie rzeczy, ponieważ raz za jakiś czas jak najbardziej, ale żeby tak częściej nie widzę sensu po prostu, żeby tak szorować podłogi. No i ta moja ścierka do mycia podłóg, ta szmatka oryginalna, ma już dziury i to jest po prostu dla mnie żałosne. Natomiast w takim całkowitym podsumowaniu jestem bardzo zadowolona, że ją kupiłam. Właśnie dlatego, że mam poczucie, że wysprzątam dobrze. Myślę, że ta wysoka temperatura nie niszczy tak powłok, jak niszczą domestosy. Ja to obserwuję w toaletach innych osób, które już od wielu, wielu lat na przykład stosują środki chemiczne i tam naprawdę jest wyżarta ta powłoka. No u nas jest nienaruszona, natomiast mieszkamy tutaj 5 lat, więc też nie mogę powiedzieć, że przez 15 lat na pewno nic się temu nie stanie. Także teraz pokażę, jak ją montuję i zaczynamy pracować. Myjka parowa moja ma swoje miejsce koło pralki. Wyciągam ją. To jest część właśnie taka, tu jest szczotka, ją Wam pokażę. Tu jest taka szczotka. Powiem Wam, że bardzo rzadko z tego korzystam, z tej szczotki. Zawsze to robię z nakładką. Tu mam końcówki do toalety i do umywalki. Czy też po prostu te kanty głównie tam sobie czyszczę. To zobaczycie zresztą. A to są po prostu przedłużki i końcówka do mycia podłóg. Ok, podłączyłam myjkę do prądu. Nie wspomniałam, wadą jest moim zdaniem za krótki kabel. Muszę podłączać ją do kontaktu w łazience, co po prostu mi przeszkadza. Wolałabym zrobić to do kontaktu na podłodze, poza łazienką i wtedy wygodniej by mi się myło, ale ten kabel jest za krótki. Tutaj nalewa się wody, ja nie będę nalewać, bo mam już pełny. Być może w trasie sprzątania pokażę Wam, jak się nalewa. Myślę, że jest nawet troszkę za dużo tej wody, ponieważ czyścił Maksymilian. A jak widać, moja myjka też wymaga wyczyszczenia. I pokażę Wam teraz właśnie mycie łazienki, mycie umywalki. Czyli tak, tutaj nalewam wodę, włączam i się nagrzewa. Z doświadczenia wiem, że najlepiej Trochę psiknąć. Tu się naciska. Tu jest blokada. Kiedy zostawiamy rączkę, to włączamy blokadę, na przykład gdyby ktoś podszedł, albo po prostu łatwo jest, automatycznie się tutaj oparzy, więc tu mamy blokadę. Tutaj mamy pierwszy poziom i drugi poziom, ilość pary. I ja sobie zawsze zaczynam od tego, że tak lekko przycisnę i mam wrażenie, że to jest niezbędne, żeby to ciśnienie poszło. I kilkanaście sekund to potrwa. W tym czasie sobie poodsuwam te rzeczy w umywalce. Najpierw zawsze leci woda, a dopiero za jakiś czas będzie lecieć para. Ale w umywalce mi to nie przeszkadza, ta woda jest gorąca. Pokażę Wam bliżej. I teraz blokuję. Ściągam końcówkę tą. Zakładam wąską szczotkę do mycia rzeczy innych niż ubikacja. I teraz będę sobie czyścić wokół spływu i wokół kranu. I jeszcze jest jedna wada myjki parowej, bo nie zbiera ona brudu. No ta na pewno nie, więc kiedy ten brud, ja Wam pokażę go, moment.
Kiedy ten brud po prostu się tutaj pourywa z tego i ten kran się wyczyści, no to niestety trzeba to zebrać ścierką. Może dla kogoś wydaje się to niepotrzebnie czasochłonne. Dla mnie to wszystko jest warte tego zachodu. Oczywiście ja nie robię tego tak długo jak teraz, bo ja Wam to wszystko po kolei pokazuję, ja już mam w tym jakąś tam wprawę. Także i tak muszę tą umywaleczkę pozbierać ten brud. Także, tak jak mówię, nie chce mi się na takie bieżące, codzienne sprzątanie, broń Boże, wyciągać myjki parowej. Natomiast po całym tygodniu naprawdę ta umywalka jest brudna i nie wystarczyłoby jej przetrzeć. To też ta myjka świetnie się sprawdza, ściąga ten cały brud, a potem po prostu delikatnie ściągam go ściereczką. Szczerze mówiąc, często korzystam po prostu z tej, którą używałam do mycia szyb, bo i tak daję jej potem do prania. Jak widzieliście, mycie myjką parową jest myciem bardzo na mokro, więc jeśli chodzi o lustro, to i tak muszę go wytrzeć ściereczką. <laughs> Muszę go wytrzeć ściereczką do mycia luster. Ok, przejdźmy do czyszczenia wanny, czyli usuwam wszystkie gadżety. Najpierw myję w wannie podstawkę do toalety dla Piotrusia i krzesełko, a potem samą wannę.
Teraz poustawiam sobie wszystko na miejscu, moje mydła, o których kiedyś Wam poopowiadam, mam nadzieję. I zestaw ryb i innych zabawek dla chłopców. I zostają mi jeszcze półki i toaleta. Muszę teraz użyć tej drugiej końcówki, ponieważ jakiś czas temu miałam tutaj w słoiku siarczan magnezu do kąpieli i genialnie postawiłam sobie pokrywkę, która mi zardzewiała i pobrudziła mi półeczkę. Widzicie tą rdzę? Muszę ją usunąć. A? To mi się zdarzyło pierwszy raz. Wybuchło mi. Dobrze, że zawsze testuję nad zlewem. Jakoś tak robię, bo ta woda mi cieknie. 3 dni później. Słuchajcie, no nie zeszło mi to do końca. Nie mam ochoty spędzić tutaj całego dnia, więc postanowiłam, że zrobię taki myk, że wykorzystam ten Cif, który mam, który już jest chyba przeterminowany, ale też chyba nie. Wykorzystam ten Cif, który mam, zaleję to troszeczkę i spróbuję, żeby to jednak puściła ta rdza. Co chcę tutaj powiedzieć? Ponieważ jak widzicie, jestem przeciwnikiem stosowania chemii, a jednak tutaj zdecydowałam się na użycie Cifu. Ponieważ ja nie jestem takim totalnym przeciwnikiem stosowania chemii. Słuchajcie, ja sama skończyłam studia na Wydziale Chemicznym Politechniki Śląskiej i nie neguję tego, że w ogóle nie powinniśmy korzystać z chemii. Przetestowałam różne ekologiczne proszki do prania i jeszcze żaden mi nie spasował, więc niestety, chociaż nie cierpię tego smrodu, korzystam z tych popularnych środków czystości. Tam, gdzie zawodzi mnie jakby takie naturalne sprzątanie. Natomiast wydaje mi się, że cały problem polega na tym, że należy znaleźć równowagę. To znaczy, że mam na myśli to, że po prostu my powszechnie, i ja naprawdę do niedawna też, przesadzamy z korzystaniem z tej chemii. Po prostu walimy tego domestosu, tego Cifu. Ja nie chcę tutaj w ogóle jakiś, nie wiem, robić antyreklamy jakimś markom, tylko to są po prostu najpopularniejsze marki. Walimy tą chemię wszędzie i ona nie jest aż tak potrzebna i czasem bardziej szkodzi tej naszej armaturze w toaletach niż jej pomaga. Dlatego po prostu uważam, że powinniśmy ją korzystać w takich sytuacjach, kiedy inne metody nie dają rady, bo te po prostu są skuteczniejsze, ale nie są potrzebne do tego, żeby zmyć pastę do zębów. Ja i właśnie odkryłam, że mój statyw ma takie fajne możliwości. To może teraz ta opcja się przyda. No i najbardziej nielubiana przeze mnie część, czyli mycie ubikacji. A teraz powiem Wam zabawny motyw ze szczotką, ponieważ kiedy robiliśmy tą łazienkę, jeżeli oglądacie nasz kanał już jakiś czas, wiecie, że do niedawna ta łazienka była w stanie surowym. Od jakiegoś czasu mamy już wreszcie kafelki i marzyłam o tym, żeby właśnie kupić sobie takie ładne dodatki, wreszcie tak zrobić ją całkiem po swojemu. Jest super. Natomiast ta szczotka, te szczotki ogólnie takie eleganckie, one w ogóle nie potrafią porządnie wyczyścić tej toalety. Także zachowałam starą giętką <laughs> plastikową, którą trzymam po prostu za pralką do tego, żeby porządnie wyczyścić toaletę wewnątrz.
No i słuchajcie, Cif dał radę. Jak u Edu Rodzinki 2 razy w roku użyje się Cifu, to świat nie zginie. I jest całkiem ładnie. Teraz jeszcze pozbieram wszystkie ręczniki do prania i zostaje mi podłoga. Zawsze na początku patrzymy, czy jest zablokowany pistolet. Ja już sobie ściągnęłam poprzednio używaną. To jest ta moja ścierka słynna, o której wspomniałam wcześniej. Słuchajcie, no tak wygląda. Naprawdę nie używam jej tak często. Od razu przyjemnie i świeżo.